Nazywam się Weronika Wierzbowska, mam 23 lata i mieszkam w Komorowie pod Warszawą. W 2018 roku skończyłam studia filmowe w Warszawie i od tamtej pory robiłam jeszcze bardzo dużo aktorskich rzeczy. Między innymi teraz jeżdżę po Polsce z moim autorskim monodramem Być jak Meryl w reżyserii Grzegorza Pawlaka, którego plakat macie tutaj za mną. Teraz jesteśmy w trakcie realizowania drugiej części, której premiera zaplanowana jest na 4 czerwca tego roku. Monodram opowiada o marzeniach, o drodze do ich spełniania i o tym, że nawet jeżeli nam się powinie noga, warto walczyć o te marzenia i warto się spełniać, niezależnie od tego, jaki zawód wykonujemy i kim chcemy zostać w przyszłości. Bo monodram adresowany jest do każdego widza, zarówno tego młodszego, jak i nieco starszego. Poza monodramem grałam także w serialach, między innymi w Klanie, w M jak Miłość i pracę na obu tych planach bardzo dobrze wspominam. Również pracowałam, można powiedzieć, jako lektorka i rok temu zrobiłam taki fajny projekt razem z Parkiem Miniatur i tam czytam właśnie w tym projekcie, czytam opisy jednych z najważniejszych zabytków w Warszawie. Właściwie nie tylko opisy, ale to są takie ciekawe scenki opowiadające o historii tych budynków i projekt ten można zobaczyć, można mnie usłyszeć w Warszawie, bo ten właśnie Park Miniatur znajduje się już teraz w Warszawie. Poza jeszcze takimi projektami stricte aktorskimi, to między innymi zrealizowałam teledyski do dwóch coverów, do dwóch piosenek, między innymi Dalidy i Edith Piaf, i możecie je zobaczyć na moim kanale na YouTubie. Poza jeszcze tutaj śpiewaniem, lubię uprawiać sport, uprawiam dużo sportów, między innymi jestem instruktorką narciarstwa zjazdowego i bardzo lubię ten sport uprawiać, szczególnie zimą. Jeszcze też na rolkach, na łyżwach pływam, gram w siatkówkę, także sport zdecydowanie nie jest mi obcy. A już jeżeli mówimy o obcych rzeczach, to jeżeli chodzi o języki obce, mówię biegle po angielsku i po hiszpańsku i pomyślałam, że może fajnie, skoro to jest casting do reklamy hiszpańskiej, powiedzieć kilka słów w tym języku. Me llamo Weronika Wierzbowska y tengo 23 años. Yo vivo en Komorów, cerca de Varsovia. Me encanta el cine, me encanta actuar. Me encanta también España y el cine de España, la cultura española y todo, todo en España. Y algún día quiero vivir en España para siempre, por ejemplo en Sevilla, porque esta es mi ciudad favorita en España. Y ahora pienso sobre máster estudios en España, especialmente en Madrid. Encantada. Więc to było kilka słów po hiszpańsku ode mnie. Jeszcze właśnie, jeżeli jesteśmy przy Hiszpanii, to tylko powiem, że uwielbiam kino hiszpańskie, w szczególności Pedro Almodovara, a moim takim wzorem aktorstwa jest Meryl Streep, co się nie trudno <laughs> domyślić, skoro mój monodram nosi tytuł Być jak Meryl, reprezentuje agencję Spinka.